W dzisiejszym wydaniu poinformujemy o pieniądzach na tablicę informacji pasażerskiej i na autobus elektryczny, opowiemy o niezwykłej wędrówce dla dwóch serc, zaprosimy na food trucki na oświęcimski rynek, zachęcimy do kajakowego spływu Sołą, a także do udziału w pikniku organizacji pozarządowych. Miasto Oświęcim wspólnie z Miejskim Zakładem Komunikacji pozyskał 3 400 000 złotych z pieniędzy unijnych na zakup tablic informacji pasażerskiej i biletomatów oraz nowego ekologicznego autobusu elektrycznego. Inwestycja będzie realizowana w latach 2019-2021. Tablice informacji pasażerskiej, które wyświetlać będą aktualną informację o kursujących autobusach, pojawią się na 11 przystankach. Z kolei na dwóch przystankach na Starym Mieście oraz przy dworcu PKP staną biletomaty.
Kolejny wniosek o środki unijne, które przygotowało miasto Oświęcim, tym razem z Miejskim Zakładem Komunikacji w Oświęcimiu, zyskał akceptację i uzyskał dofinansowanie. To prawie 3,5 miliona złotych, które otrzymamy na realizację zadań związanych z zakupem autobusu elektrycznego, ale też i właśnie z realizacją takich zadań jak biletomaty, które będą na przystankach w pewnych miejscach w Oświęcimiu, konkretnie tylko w trzech, ale też i będą to tablice informacyjne, które będą właśnie przy niektórych przystankach, dokładnie 11, które będą informowały mieszkańców o tu nadjeżdżających autobusach, o terminach właśnie odjazdu autobusów, więc myślę, że Oświęcim dołącza do tych miast, które mają już te urządzenia, które właśnie spełniają te, nazwijmy, kryteria nowoczesnego, współczesnego miasta.
Autobus elektryczny to odpowiedź na problem zanieczyszczenia powietrza, którym oddychamy. Wprowadzeniem do eksploatacji pierwszego autobusu elektrycznego oświęcimski przewoźnik był zainteresowany od dłuższego czasu. W ubiegłym roku testował na ulicach Oświęcimia autobus Solaris Urbino 12 Electric oraz pojazd czeskiej firmy SOR. Sprawdzian wypadł pomyślnie. Pozostało jeszcze pozyskanie pieniędzy unijnych. Autobusy elektryczne są znacznie droższe, dlatego na razie spółka kupi jeden.
Więc spółka w tamtym roku powzięła informację, że pojawiły się wolne środki unijne w kwocie około 30 milionów złotych. W związku z czym postanowiliśmy powalczyć o dodatkowe środki właśnie na zakup autobusu. A ponieważ wiemy, że w tej chwili Urząd Marszałkowski będzie finansował tylko autobusy elektryczne, w związku z czym postanowiliśmy powalczyć właśnie o taki autobus elektryczny. Mieliśmy okazję w ubiegłym roku i jeszcze w poprzednim, żeby przetestować właśnie elektryczne autobusy. Jeden to był Solaris, drugi to był SOR. Doskonale się tutaj sprawowały na naszych, że tak powiem, ulicach. No i postanowiliśmy powalczyć. Taki nowy autobus kosztuje w granicach 2,5 miliona netto i to są środki łącznie, znaczy pieniądze łącznie z dwoma ładowarkami mobilnymi.
Z czego dofinansowanie to będzie kwota 2 miliony 140, czyli na poziomie 85%. No i taką okazję naprawdę trudno nie wykorzystać.
Całość inwestycji obejmującej zakup elektrycznego autobusu oraz tablic informacji pasażerskiej i biletomatów wynosi 4 miliony 700 tysięcy złotych, z czego miasto i MZK pozyskało 3 miliony 400 tysięcy z pieniędzy unijnych. Dofinansowanie do zakupu autobusu wynosi ponad 2 miliony 100 tysięcy złotych, a tablic informacji pasażerskiej i biletomatów 1 200 tysięcy złotych. Michał Łygan w minioną niedzielę zakończył swoją wędrówkę dla dwóch serc. W 10 dni pokonał pół tysiąca kilometrów głównym szlakiem beskidzkim, by wesprzeć leczenie małej Jagódki i Gabriela z Oświęcimia.
Tak jak dziękować Bogu, wędrówka skończyła się zgodnie z planem. W ciągu 10 dni udało pokonać mi się zaplanowany dystans. Zgodnie z mapą było to około 500 km. Zgodnie z wynikami na GPS-ie było to dokładnie 540 km. Szło wszystko zgodnie z planem. Jeden dzień po prostu musiałem tylko skrócić ze względu na warunki pogodowe, ponieważ no, były tak drastycznie załamane pogoda, że musiałem 20 km skrócić trasę, ale to potem i tak zostało nadrobione różnymi dodatkowymi skrótami, obejściami, także w sumie wyszło więcej niż planowałem. Czy były jakieś trudne momenty? Nie, nie było takich trudnych momentów. Myślę, że pierwszego dnia przy wschodzie słońca nad Połoninami Bieszczadzkimi już wiedziałem, że dojdę do końca i zrealizuję to, co sobie i innym obiecałem.
No, mieliśmy takie sytuacje na przykład, że niektórzy powątpiewali w ten wyczyn Michała, dlatego że, tak jak powiedziałam, standardowo szlak beskidzki przechodzi się w 18 dni, przechodzi się 20 kilka dni. Michał sobie założył, że pokona ten szlak w 10 dni. Dokonał tego. Były osoby, które wątpiły, które nawet się założyło to, że Michał tego szlaku nie przejdzie w tym terminie. No i przegrały bardzo dobrze, ponieważ dzięki temu konto Jagódki Gabriela wzbogaciło się o 1000 złotych.
Osoby, które kibicowały dzielnemu piechurowi, na co dzień oficerowi jednostki wojskowej NIL w Krakowie, mogły wpłacać pieniądze na konto fundacji lub na stronie zrzutka.pl. Na razie zebrano 15 tysięcy złotych. Akcja trwa dłużej, bo koszty leczenia rodzeństwa są ogromne i przerastają możliwości finansowe rodziny.
Efekt też cudowny ze względu na całe te emocje, jakie temu towarzyszyły i towarzyszą dalej tej wyprawie, że tyle dobrych wszystkich emocji jest związanych z tym, że to wszystko przekłada się na te dzieciaki, bo jak zobaczyłem te dzieciaki To one były już o wiele, o wiele lepszym stanie niż je widziałem przed wyjściem na trasę. Także to super. Dziękuję wszystkim ludziom, których spotkałem, cudownych ludzi spotkałem w górach, którzy mnie kwaterowali za darmo, którzy mnie żywili za darmo, gdy dowiedzieli się, o co chodzi w tej mojej wyprawie. Także dziękuję wszystkim tym, którzy wspierali mnie duchowo z fundacji i spoza fundacji, bo mnóstwo miałem sygnałów dochodzących, że jesteśmy z tobą, wierzymy w ciebie i tak dalej. No i ja też czuję się taki też spełniony, że przeszedłem, że nie zawiodłem tych ludzi, bo w pewnym momencie miałem takie wyrzuty sumienia, że ja jeszcze nie poszedłem, a już pieniądze ludzie wpłacali. Mówię, kurczę, ja jeszcze nic nie zrobiłem. A i teraz mam już tą takie czyste sumienie, że to, co do mnie należało, to, co obiecałem przede wszystkim tym dzieciakom, to, co obiecałem ludziom, którzy wpłacali swoje pieniążki na konto dla tych dzieciaczków, zostało zrealizowane.
Do Oświęcimia na weekend ponownie przyjedzie około 20 food trucków. Od piątkowego popołudnia do niedzieli na oświęcimskim rynku kulinarnej uczcie w ramach Food Fest towarzyszyć będzie wiele atrakcji.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na drugie już spotkanie w tym roku na festiwalu food trucków. W tym roku od piątku do niedzieli tu na Oświęcimskim Rynku przyjedzie do Państwa kilkanaście samochodów wypełnionych jedzeniem, smacznym jedzeniem z całego świata. Dodatkowo jeszcze super atrakcje, to znaczy w piątek zapraszamy o godzinie 20 na letnią potańcówkę pod chmurką przy świetnej muzyce. W sobotę kino plenerowe, które też wiemy, że cieszy się wielkim zainteresowaniem, a przez cały czas trwania festiwalu od piątku do niedzieli dla dzieci atrakcje, konkursy z nagrodami, a dla dorosłych coś specjalnego, wyjątkowego, festiwal Złotego Napoju z pianką, który da możliwość spróbowania kilkunastu propozycji, które tutaj dla Państwa będą przygotowane. Zapraszam na drugie spotkanie, festiwal food trucków na BIS, tu na Oświęcimskim Rynku, od piątku do niedzieli. Do zobaczenia.
Nareszcie warunki są sprzyjające i po dłuższym okresie oczekiwania na większą wodę w Sole powracają kajaki. W minioną niedzielę było wiele zainteresowanych osób. Niektórzy z uwagi na długą kolejkę musieli odejść z kwitkiem. Tych, którzy jeszcze nie pływali kajakiem po Sole albo chcą ponownie powtórzyć przejażdżkę malowniczym odcinkiem rzeki, zapraszamy w niedzielę 25 sierpnia. Do przepłynięcia jest 2,5-kilometrowy odcinek Soły od tzw. plaży na bulwarach do progu wodnego w Broszkowicach. Opłata za miejsce w kajaku wynosi 10 zł, bilet ulgowy kosztuje 6 zł. Ostatni w tym sezonie spływ organizowany będzie 15 września. Organizator zastrzega sobie prawo odwołania spływu z powodu nieodpowiednich warunków atmosferycznych czy stanów wody.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na oświęcimskich bulwarach. A jak bulwary, to oczywiście lato, a jak lato, to oczywiście piknik. I tak, drodzy Państwo, tutaj w najbliższą niedzielę. Już za jakiś czas rozpocznie się tegoroczna edycja pikniku organizacji pozarządowych.
Organizują wiele projektów i przedsięwzięć. Zajmują się rehabilitacją czy pomocą osobom z problemami zdrowotnymi. Często mieszkańcy Oświęcimia nie zdają sobie sprawy, że to właśnie im zawdzięczają jakąś akcję, warsztaty terapeutyczne lub wydarzenie, w którym właśnie biorą udział. Stowarzyszenia, organizacje i fundacje, które aktywnie działają w różnych strefach życia społeczno-kulturalnego, w niedzielę 25 sierpnia zaprezentują swoją działalność podczas pikniku organizacji pozarządowych.
Serdecznie zapraszam wszystkich od godziny 13 na wspólne piknikowanie. Wspólne piknikowanie na kocykach, na leżakach, na hamakach. To tutaj również ponad 30 organizacji pozarządowych przygotowało dla Państwa stoiska. Będą też oczywiście dodatkowe atrakcje, będzie program artystyczny na scenie, będzie koncert o godzinie 16, muzyka jaka, zespół, który mam nadzieję, że przypadnie Państwu do gustu. Będzie stoisko gastronomiczne, będzie konkurs malowania kredą na chodniku dla dzieciaków i specjalne słodkie dla nich nagrody. Będą jeszcze inne konkursy, ale co najważniejsze, ma być piknikowo, ma być miło, ma być wesoło, jak to tutaj na bulwarach. Zapraszam na bulwary w niedzielę 25 sierpnia od godziny 13. A ja już czekam sobie tutaj i odpoczywam. Do zobaczenia.